Cześć, witam Was w nowym roku i od razu zaczniemy od gorącego tematu, którym ostatnio żyje internet i nie tylko, czyli AI, ale nie będę mówił o ChatGPT, bo o tym to już jest masa materiałów w internecie. Dzisiaj powiem o narzędziu, które testuję od jakichś 3 tygodni, o którym było głośno jakiś czas temu, a konkretnie chodzi mi o narzędzie, które pozwala w pewnym sensie, że kod się pisze sam. Chodzi konkretnie mi o GitHub Copilot, o którym być może już słyszeliście. Jeżeli nie, to zdecydowanie Was zachęcam do sprawdzenia tego narzędzia. To nie jest absolutnie żadne wideo, które ma to narzędzie jakoś bardzo mocno opisywać, jakoś wchodzić w szczegóły, rozważać różne filozoficzne tematy. Tak naprawdę chcę po prostu się podzielić tym, że zacząłem to sobie ostatnio testować, jakieś takie pierwsze wrażenia, jak mi się z tego korzysta, na co zwróciłem uwagę, co przykuło moją uwagę w takim totalnie podstawowym sposobie używania, bo nie czuję się absolutnie za jakimś zaawansowanym użytkownikiem tego narzędzia i wydaje mi się, że GitHub Copilot jest właśnie takim fajnym narzędziem, które pobierasz, instalujesz, włączasz i właściwie już robi na tyle dużo, że ja czuję się usatysfakcjonowanym. Tak? W dużym skrócie jest to narzędzie, które na podstawie setek tysięcy repozytoriów open source'owych z GitHuba nauczyło się, czy cały czas się uczy, w jaki sposób się pisze kod w różnych językach, jakie są jakieś powszechne wzorce, powtarzające się fragmenty kodu, popularne rozwiązania i na tej podstawie, dedukując z kontekstu naszej aplikacji, naszego kodu, podpowiada nam pewne fragmenty. Jak na razie ja widzę, że to się przydaje w dwóch rzeczach. Pierwsza jest taka, kiedy mamy takie faktycznie powtarzalne rzeczy, jak na przykład konfiguracja jakichś bibliotek, tak? Na przykład można sobie skonfigurować połączenie z bazą danych, co się robi, no umówmy się, raz na najczęściej parę miesięcy lub nawet lat, kiedy projekt powstaje i później się o tym zapomina, więc fajnie, jeżeli nie trzeba później tego szukać od nowa, zastanawiać się, jak to się tam konfigurowało. Pokażę też za chwilę, jak to wygląda w kontekście generowania na podstawie kontekstu pewnego, tak? No bo widzę, że to narzędzie potrafi mniej więcej ocenić, gdzie jest, w jakim pliku pracujemy, jakie nazwy się pojawiają i też potrafi wygenerować całkiem fajne kawałki kodu. No i trzecia sprawa to pisanie testów, gdzie chyba to narzędzie, ten Copilot ma najlepiej, bo tam w opisie <laughs> samego testu, w sensie w nazwie metody, no najczęściej podajemy, co my chcemy w tej metodzie zrobić, dokładnie jakieś podajemy parametry, które tam będą używane, więc myślę, że może to być fajne, przydatne narzędzie do tego, żeby sobie w pewien sposób zautomatyzować pisanie testów, to znaczy, no umówmy się, testy często mają jakieś takie powtarzające się fragmenty, kiedy testujemy różne klasy, mają jakąś tam wspólną strukturę te testy. Czasami na przykład są takie bardzo schematyczne case'y, najprostsze, gdzie tam na przykład sprawdzamy, czy po zainicjalizowaniu jakiejś wartości są równe przyjętym wartościom. No i wtedy Copilot bardzo fajnie sobie z tym radzi, bo praktycznie my mu piszemy, co chcemy osiągnąć, a on nam generuje podstawowy szablon i specjalnie używam tutaj takich zwrotów typu podstawowy szablon, pomaga, częściowo automatyzuje, bo to nie jest narzędzie, które zastąpi naszą pracę, ale o tym na końcu. Na końcu sobie zrobię takie podsumowanie, gdzie powiem, co o tym myślę. A teraz może kawałek przykładu, jak mniej więcej wygląda praca z Copilotem. I teraz tak, jeżeli chodzi o IDE, to ja używam w tym wypadku Ridera. No i mamy tutaj jakiś kawałek kodu. Od razu powiem, że to, co Copilot podpowiada, to będzie na szaro, więc mam nadzieję, że to będzie dobrze widać, że mogę trochę powiększyć. No i będę tu raczej pisał tak kod nie dokładnie to, co w tym projekcie potrzebuję, ale tak na zasadzie pokazania, co mniej więcej to narzędzie potrafi. Więc załóżmy, że jesteśmy sobie tutaj w klasie repozytorium. Już dodałem sobie jakiś tam kontekst bazodanowy. Teraz kiedy sobie... O, już widzicie, pierwsza sprawa. Ja jeszcze nie zacząłem nic pisać, a Copilot już mi podpowiada, że jesteśmy w repozytorium, więc pewnie będę chciał sobie pobrać tą checklistę z bazy danych asynchronicznie. Ja tak naprawdę jedyne, co zrobiłem, to kliknąłem Enter, żeby przejść do nowej linii. Klikam Tab. Mam napisany kod. Mam napisany kod, no tutaj się trochę machnął z nazwą, bo u mnie, nie, sorry. Chyba się, albo się nie machnął z nazwą. Nie pamiętam w tym momencie, jak dokładnie nazwałem tą klasę z checklistą. W każdym razie wygenerował mi kod, który pasuje do kontekstu. Jesteśmy w repozytorium checklisty, więc zakłada, że moja klasa się nazywa checklist. Jest kontekst bazodanowy, więc się domyślił, że pewnie tam jest lista tych checklist. Jakiś checklist item dodaję sobie, no i bierze pierwsze lub domyślne na podstawie ID, który przekazuje. Tak? Ok. Nie do końca się tutaj pewne parametry zgadzają, bo na przykład tutaj zamiast inta ja mam GUIDa, no i tego typu drobniejsze rzeczy. No ale widzicie, że ja nie musiałem napisać ani linijki kodu, żeby dostać jakiś już szablon mojej metody, na której mogę teraz sobie budować dalej logikę. Dajmy sobie kolejną metodę. Dobra, tutaj podpowiada jeszcze raz, ale zignorujmy.
że robi powtórzenia. A dobra, może źle. Task. O. Zacząłem teraz pisać public async task i zacząłem wpisywać add i on już, to narzędzie się domyśliło, że pewnie mi chodzi o add checklist. No i klikam sobie tab, mam wygenerowaną metodę, która mi to dodaje. Tak, no i pewnie jest to kod, tego typu kod, który widzieliście w projektach masę razy. Wielokrotnie go pisaliście. Czasami właśnie piszemy sobie jakieś takie serwisy, repozytoria, inne tego typu DAO, których w końcu musimy trochę takiej prostej logiki do interakcji z Entity Frameworkiem czy innym ORM-em napisać. No i wtedy voila, mamy kodzik, który się pisze sam. Ok, tutaj będę potrzebował jakąś logikę pewnie, ale żaden problem, nie? Już mam jakąś bazę, teraz mogę się skupić swoimi myślami tylko na pisaniu tej logiki. Tak, czyli jeżeli tutaj będę chciał sobie coś dodać, na przykład if checklist null, od razu mi podpowiada, żeby rzucić wyjątek, że checklista jest nullem. No w tym wypadku mamy .NETA 7, więc żeby to w ogóle mogło być nullem, to musi mieć znak zapytania, no ale to pomijamy. Więc takie proste fragmenty kodu potrafi mi mój Copilot zainstalowany na maszynce generować. Według mnie super sprawa, bo kompletnie nie muszę się jakby skupiać na tym, żeby pisać rzeczy, które pewnie będę musiał pisać masę, masę, masę razy, a mogę się skupić na tym, jaką tu chcę logikę sobie dołożyć. Tak samo w testach. Gdzieś tu miałem jakąś. Dobra, jest jakaś tam klasa testowa. To jest jakiś tam DTO, które ma flagi. No i załóżmy sobie, że chcemy napisać test when checklist DTO. No właśnie. Podpowiedź, którą już dostałem. Kiedy checklista DTO zawiera organization items, wtedy has organization items flag is true. No i faktycznie jak sobie dam tab, to test, który to sprawdza, jest wygenerowany. Faktycznie ja w tej klasie checklist DTO mam taką flagę, mam takie pola, więc wszystko się zgadza. Tutaj akurat on zrobił powtórzenie testu, który już wcześniej mi zaproponował, bo jest taki test, ale domyślam się, że jeżeli weźmiemy sobie inną klasę, to on analogicznie na tej podstawie potrafi taki kod sobie wygenerować. Tak jak mówię, ja z tym narzędziem pracuję od jakichś 3 tygodni.
Jest ono przeze mnie używane w projektach, właściwie w projekcie takim pobocznym i moje wnioski po właśnie tych paru dziesięciu dniach, można powiedzieć, są takie, że jest to super uzupełnienie do pracy programisty. W sensie ja, tak jak mówię, nie muszę się skupiać na takim powtarzalnym kodzie, nie muszę czasem się zastanawiać, jak coś według dokumentacji po prostu sobie skonfigurować, bo jeżeli jakaś biblioteka jest w miarę popularna, była używana chociaż czasem w projektach wszelakich, to jest duża szansa, że Copilot sobie się domyśli, o co nam chodzi i nam po prostu wygeneruje ten kawałek kodu, który konfiguruje na przykład jakąś bibliotekę. Jest to bardzo fajne uzupełnienie mojej pracy, bo mogę się skupić tylko na tym kodzie, który faktycznie dotyczy unikalnej logiki biznesowej mojej aplikacji, a nie muszę się skupiać na tych pierdołach, które tak czy siak trzeba napisać, no bo język tego wymaga, albo po prostu biblioteki tego wymagają, framework tego wymaga. I po prostu klikając sobie Enter Tab, Enter Tab, Enter Tab, no wręcz jestem w stanie pisać całkiem sporo kodu, bo im dłużej używam w projekcie tego narzędzia, tym lepiej ono poznaje mój styl pisania kodu, moje nazwy, które korzystam, które używam, konwencje, które wykorzystuję, bo zauważyłem, że z każdą kolejną klasą, którą sobie wypełniam w projekcie, w której trochę generuję kodu, w której poprawiam to, co Copilot wygenerował, coraz lepiej on się dopasowuje do stylu, w którym ja programuję. I absolutnie nie jest to narzędzie, które zastąpi pracę programistów i <laughs> absolutnie nie jest to coś, co jest początkiem końca naszej pracy. Jest to coś, co po prostu nam ułatwia pracę i pozwala robić właśnie te ciekawsze rzeczy. No bo umówmy się, konfigurowanie połączeń z bazą danych, konfigurowanie korsów, jakieś pisanie właśnie tych repozytoriów, które są w miarę podobne, jakieś pisanie pewnych wzorców projektowych, które są raczej powtarzalne. No to wszystko jest taka praca poboczna, którą musimy zrobić, żeby ten projekt działał, ale tak naprawdę najciekawsze według mnie się kryje tam, gdzie już się skończy ta powtarzalna robota, którą i tak musimy zrobić. I ja jestem w stanie sobie wyobrazić, że w tym momencie po wrzuceniu tego filmu pojawi się w komentarzach część osób, która będzie uważać, że teraz to programista nic nie umie umieć, bo wszystko robią za niego narzędzia i programista to nawet już nie wie, jak jakąś metodę napisać. I co to w ogóle za programiści? Kiedyś to byli programiści, teraz nie ma programistów.
Ja się z tym nie zgodzę. Według mnie, jeżeli możemy sobie ułatwić życie, możemy pewną powtarzalną robotę sobie zabrać i zautomatyzować, to ja jestem totalnie za. Jeżeli mam zespół, iluś programistów, 5, 6, 7, 10, nieważne, i wiem, że dzięki temu narzędziu mogą się oni wszyscy skupić na dostarczaniu tej faktycznej wartości, na dyskutowaniu o tym, jak zaimplementować jakieś cięższe rozwiązanie biznesowe, o tym, jak zoptymalizować pewne procesy, o tym, jak usprawnić architekturę, to ja totalnie jestem za tym, żeby firma wydała nawet całkiem sporo pieniędzy na tego typu narzędzia, które po prostu zabiorą nam tę nudną część, programiści będą bardziej zadowoleni, feature'y będą szybciej dostarczane. Kod prawdopodobnie będzie nawet spójniejszy, bo domyślam się, że jakaś taka korporacyjna licencja, która kiedyś tam się pojawi, pewnie będzie pozwalała bazować tylko na przykład na projektach firmowych, więc wtedy to podpowiadanie będzie na bazie wszystkich repozytoriów wewnątrz firmy. Ja tu widzę masę plusów, które za tym narzędziem stoją. Jednocześnie absolutnie nie widzę tutaj pola do tego, żeby to narzędzie GitHub Copilot zabrało nam, programistom, pracę. To jest po prostu kolejne ułatwienie, tak jak na przykład w Visual Studio jest ten IntelliSense, który fajnie podpowiada jakieś parametry, metody i tak dalej. No sorry, ale ja sobie w tym momencie nie wyobrażam pracy bez tego, bo pamiętanie, jaką kolejność parametrów ma tam 15 różnych przeciążeń metody w jakiejś klasie w bibliotece standardowej, to nie jest coś, czym ja chcę się zajmować. Ja chcę sobie pisać fajny kod z logiką, którą mam zaimplementować, a nie myśleć o takich technicznych rzeczach. No i tak jak to podpowiadanie składni, które już od wielu lat jest z nami, się przyjęło, myślę, że się super sprawdza i totalnie nie mam za złe żadnemu programiście, że nie jest w stanie mi powiedzieć, jakie są parametry jakiejś metody, bo on zawsze tylko korzysta z podpowiadania. Tak samo myślę, że Copilot może być takim kolejnym krokiem, kiedy zamiast podpowiadania jednej metody, po prostu będziemy mieli podpowiadanie na podpowiadanie całych snippetów. Tak? Wręcz da się za pomocą Copilota wygenerować całą klasę, jeżeli tylko dobrze ją nazwiemy. Czasem wystarczy dopisać jakieś jeden, dwa komentarze w pliku i na tej podstawie możemy dostać wręcz całą klasę, jeżeli jest to jakieś w miarę standardowe rozwiązanie. Także moje pierwsze wrażenia, tak <laughs> już totalnie podsumowując, są takie, że jest to świetna sprawa i na pewno będę z tego korzystał dłużej.
Nie boję się, że to mi zabierze pracę. Nie boję się, że to spowoduje, że będziemy zwalniać jakieś osoby z pracy. A myślę, że to mega usprawnia całe flow pisania kodu i w mojej opinii po prostu poprawia samopoczucie programistów, którzy mogą się skupić na tych fajniejszych rzeczach, a zautomatyzować te, które są bardziej schematyczne i no skoro jest w stanie wygenerować automat, no to znaczy, że po prostu programiści musieli być takimi generatorami kodu, żeby te fragmenty pisać. A w tym momencie mogą tego uniknąć, pisać sobie tylko to, co faktycznie jest istotne dla biznesu, który stoi za aplikacją, jaka powstaje w ramach zespołu. Także taka jest moja opinia. Daję dużą okejkę temu narzędziu. Oczywiście ja wiem, że to jest pewnie już 100 tysięcy lat za innymi recenzjami Copilota, ale to była moja osobista recenzja, czy taki raczej pierwsze wrażenia, no bo tam do recenzji to jeszcze temu daleko. Na pewno będę z tego korzystał, będę wielu osobom to polecał. Czy początkującym? Tutaj bym się zastanawiał, ale to jest temat na inną dyskusję. Nie mówię nie, ale mam pewne tutaj ograniczenia, które bym jako początkujący sobie założył. No i czekam na wasze komentarze, co wy sądzicie o GitHub Copilocie, czy używacie w komercyjnych rozwiązaniach, czy korzystacie z tego w zespole, jak to wam się sprawdza, czy jeżeli nie korzystacie, to czy się zastanawialiście, czy może jesteście totalnie przeciwnikami i wtedy dajcie znać dlaczego, co was nie przekonuje do tego narzędzia, co uważacie za złe w tym rozwiązaniu. A na dzisiaj z mojej strony to chyba wszystko. Dalsza dyskusja może być oczywiście prowadzona w komentarzach. Zapraszam też na swojego Discorda. Zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!